Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, miłośników ogrodów, miłośników lawendy. Kochani, mam dla Was dzisiaj taki temat, który łączy te wszystkie kwestie, o których wspomniałam. No cóż, kończy się sezon lawendowy. Można powiedzieć, że sezon na bukiety lawendowe to już skończył się gdzieś ho, ho, dwa tygodnie temu, może więcej. On jest w ogóle bardzo krótki. To jest ten czas, kiedy lawenda jest taka jeszcze właściwie w fazie pąka, ale ona właśnie wtedy ładnie wygląda, ale dopiero po zasuszeniu, można powiedzieć tak nogami, głową do góry, nogami, głową do dołu, nogami do góry. Ale taka lawenda, jaką tu widzicie obok mnie, to już jest lawenda mocno dojrzała, ją się zrywa nie po to, żeby na nią patrzeć i ją podziwiać, tylko żeby ją wąchać. No i rzeczywiście, no taki bukiet, powiedzmy, sam jeden kwiatuszek nie pachnie, pachnie bardziej łodyga, listeczki. Ona teraz pachnie dobrze, ja już ją właśnie przerabiam na olejki. No, na susz to już taki ostatni dzwonek, ten susz już nie będzie miał takiego ładnego koloru, ale będzie pachniał ładnie. I w związku z tym, skoro już powoli kończymy sezon, myślę, że też czas jest na podsumowanie tego wszystkiego, co mówiłam o lawendzie w tym sezonie. Chyba były ze dwa filmy gdzieś tam jeszcze publikowane w różnych miejscach, także jak to się zbierze w jedną całość, to myślę, że warto pokusić się o podsumowanie, zważywszy, że wydarzyły się ciekawe rzeczy, jak na przykład to, że odkryłam zapach perfum Bohemian Bluebells Zary. O tym było w osobnym filmie. Kto zagląda regularnie, wie, o co chodzi. No, na wszelki wypadek podlinkuję, może zrobię taką lawendową playlistę. Więc kochani, tak, to co znacie z tea lightów, to co znacie z odświeżaczy, nawet najdroższych i najlepszych, to jest właściwie taka lawenda całkowicie wymyślona od podstaw gdzieś tam w laboratoriach i w ogóle to nie pachnie lawendowo, tylko właściwie przez to, że ta nuta, czy ten akord jest już tak rozpowszechniony, udało się komuś, kto ten akord wymyślił i nadał mu taki, takie wyobrażenie, że to jest nuta lawendowa, to właściwie można powiedzieć, nawet jest to owocowa nuta bardziej niż lawendowa. Ta osoba jest po prostu geniuszem sprzedaży. Prawdziwa lawenda pachnie inaczej. Po prostu jak znajdziecie gdzieś krzaczek lawendowy i tam można zrywać, to nie zrywajcie, po prostu spróbujcie sobie uskubać, bo nie można tak lawendy szarpać, bo po prostu zniszczycie krzak. Ja tu właśnie przy samej drodze mam bardzo dużo zniszczonych krzaków, bo właśnie ktoś podchodzi, chce sobie skubnąć, urwać, no i wyrywa właściwie ćwierć krzaka za jednym zamachem. Także dotrzyjcie do prawdziwej lawendy. To jest lawenda lekarska wysiewana z nasion i ona pachnie tak fantastycznie. Teraz zaczyna, ja ją tutaj tak trochę poruszałam. Więc jeśli szczególnie nie lubicie zapachu lawendy, to po prostu koniecznie macie jako za zadanie domowe powąchać prawdziwą lawendę. Chyba że już wąchaliście, to wtedy Z tego zadania jesteście zwolnieni, ale wtedy i tak spójrzcie na to w ten sposób, że inaczej pachnie taka świeża lawenda zerwana, czyli właściwie nie krzak. To nie jest tak, że tu dookoła roznosi się zapach, tak jakby tu rosły tuberozy, to pachniałoby pewnie no, na kilkaset metrów dookoła. Nie, on po prostu... Generalnie właśnie cechą olejku lawendowego jest to, jakby nie miał nuty głowy, on się nie rozchodzi tak dobrze. Chyba że się go rozetrze, albo tak zwana lawandyna. Jeśli uważnie spojrzycie w tą stronę, zobaczycie taki jasno-zielony rządek, jakby jeszcze nic nie kwitło. To tam są lawan-, tam jest rządek lawandyn i one tak pachną kamforowo i to daje taką ładną nutę głowy, więc to się nie roznosi, więc to nie jest wdzięczny zapach do y, perfum jako jednonutowe perfumy, bo właśnie y, w pierwszej chwili ten zapach jest słabo wyczuwalny. Więc proszę Was bardzo, powąchajcie tak. Lawendę, taki świeży bukiet, ona już w tej chwili, że jest tak dużo plantacji lawendy w Polsce, że naprawdę możecie śmiało kupić bukiet gdzieś na jarmarku, na targach. Zresztą tych festiwali lawendy jest coraz więcej, ludzie się ogłaszają. Zróbcie to, kupcie przez Allegro. No to oczywiście zamawiany bukiet przez Allegro niestety się okruszy i dotrze Wam dość mocno taki nadwyrężony, a wtedy właśnie poczujecie zapach. Ale ja Wam proponuję właśnie świeżą lawendę, suchą lawendę powąchać, bo jest duża różnica, jeśli chodzi o te wonie. Generalnie jak już dostaniecie susz, to żeby ten zapach wydobyć, to trzeba ten woreczek, czy co tam macie, takie może wrzeciono, to trzeba to pocierać. A jeszcze osobną kategorią są wszystkie te przetwory lawendowe. Więc od najprostszych rzeczy, jak na przykład zaczniecie robić ciasteczka lawendowe, to one ładnie pachną i one są zwykle tam gdzieś z taką mieszanką cytrusową, no bo to tak same ciasteczka lawendowe pachną średnio. Co tam jeszcze z przetworów? No oczywiście olejek. Olejek, pamiętajcie, olejek lawendowy to nie jest coś, co powstaje jak prawdziwy jakiś olej rzepakowy, że jest wytłaczany mechanicznie. Nie, to jest obróbka termiczna. De facto, de facto jest to gotowanie tej lawendy i zbieranie tych wonnych oparów, które są wodą, a na wierzchu której wpływa olejek. I jak wydestylujecie olejek, to on przez pół roku nie pachnie dobrze. Właśnie taki siankowaty, dość ostry, wyrazisty taki zapach nieszczególny, nieszczególny. On właśnie nabiera ładnego zapachu takiego, można powiedzieć nawet nieco balsamicznego, tulającego, no tak po, po roku. Najlepiej pachnie moim zdaniem po roku. Mam jeszcze starsze, ale to dopiero czekam, analizuję. No, wydaje mi się, że tak do kilku lat na pewno śmiało można lawendę trzymać. No, ja czekam, zobaczę, jak długo będą pachniały te najstarsze. To pewnie ktoś, kto uprawia lawendę, wie o mnie, wie lepiej ode mnie. Ale wracając ciągle do zapachu lawendy, więc yy, no, sama chociaż zajmuję się lawendą, chociaż piłam już nieraz herbatę lawendową, bo to jest jeszcze inny zapach, lawend-, herbata lawendowa. A jak spróbujecie, niektórzy lubią alkoholowe rzeczy, na przykład nalewka lawendowa w ogóle nie pachnie lawendą, pachnie tak ziołami, jak taka, jak była taka nalewka czeska, becherowka. I tak smakuje zresztą, w ogóle nie czuje się smaku lawendy. Także jeżeli Zrobicie herbatę, to jest jeszcze inny zapach. A jeśli ona postoi dłużej, i ja miałam taką przygodę ostatnio, zapomniałam, wypiłam herbatę, zostawiłam imbryk z tym zalanym, mokrym suszem chyba na cztery pięć dni, po czym powąchałam przez przypadek ten susz, wyrzucając go do odpadków organicznych, poczułam zapach perfum Bohemian Bluebells Zary. No, to muszę przyznać, Zara Jo Malone, że Jo Malone zrobiła naprawdę coś niesamowitego. Być może sama robiła maceraty, bo to jest z kolei macerat, zrobienie herbaty. Czy właściwie napar, nie, no, macerat jest w zimnym i w oleju. Czyli gdybyście wzięli susz, zalali go wodą albo olejem i on by się tak moczył, moczył, no to w oleju może dłużej, w wodzie no kilka dni, bo zacznie pleśnieć. Chociaż lawenda sama w sobie jest taka lekko konserwująca, sama siebie konserwuje, też można powiedzieć, no to trochę dłużej postoi, więc ten macerat jeszcze pachnie inaczej. Lawenda ma tak mnóstwo obliczy i wszystkie są piękne, ale żaden nie pachnie tak jak lawenda z Tea Lighta, z tych kosmetyków, powiedzmy, generalnie chemii gospodarstwa domowego. I na to wszystko jeszcze się nakłada to, że na przykład we Francji, która to Francja jest, no nie oszukujmy się, stolicą perfumiarstwa i marzeniem każdego perfumiarza jest na jakimś etapie pobierać kursy gdzieś tam w Grasse albo no gdzieś w, w okolicach Grasse, tam, na, we Francji najlepiej, no to tam zapach lawendy nie jest bardzo szanowany, bo jest uważany właśnie jako oldschoolowy, przestarzały, nieładnie się noszący. Jest to niesłuszne, ponieważ, no, tak jak widzicie, mam tu różne krzaki, mniejszy, większy, krótszy kłos, dłuższy, szerszy kwiat, węższy. Właściwie każdy pachnie inaczej. Czasem są nuty owocowe wyczuwalne. Jest to niesamowite. O lawandynach nie wspomnę. Także, kochani, zadajcie sobie trudu i powąchajcie prawdziwą lawendę. Sprawdźcie, czy ta lawenda to jest lawenda, czy lawandyna. Róbcie z niej przetwory i wtedy zobaczycie, jak wiele różnych woni można uzyskać z lawendy. I każda jest piękna. Może się zdarzyć ktoś, kto nie lubi zapachu lawendy, ale w mojej opinii yy, niewielu jest takich osób, a naprawdę zajmuję się tym długo. Jeżdżę na jarmarki, pokazuję ludziom lawendę, ludziom się myli lawenda z facelią, często w ogóle nie wiedzą, że lawenda to jest lawenda, myślą o czymś, że to lawenda to albo perowskia, albo, albo hyzop, albo jeszcze nie wiadomo co. Nie spotkałam się z osobą, która powąchała lawendę i powiedziała, och, nie mogę, okropny zapach. Nie spotkałam takiej osoby. Także, no, to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że będziecie odkrywać lawendę razem ze mną, a jeśli macie jakiś pomysł na perfumy lawendowe, bo przymierzam się do takowych, tak, myślę o zrobieniu perfum lawendowych, może z własnego olejku. Na pewno z własnego olejku, z dodatkiem też lawendy, tak myślę o własnym olejku, także to dajcie znać, może macie jakiś pomysł, czym lawendę uzupełnić, żeby pachniała dobrze. Może nawet jeśli nie wąchaliście takiej kompozycji, a co Wam wyobraźnia podpowiada. Mnie korci, żeby zrobić lawendowo-cytrusowe.
Jakieś klimaty. Mam całkiem sporo olejków cytrusowych, no to już wtedy nie będzie z moim, ale myślałam połączyć lawendę z geranium, ale to już będzie zupełnie szczególna jakość. Myślałam o lawendzie z lilią. No, wychodzi taki Bohemian Bluebell z Zary. Korci mnie coś takiego właśnie swojskiego, polskiego. Jeszcze nie wiem co, coś ziołowego. Lawenda, tymianek. To dość popularna nuta. No nie wiem, zobaczę. Także to tyle z wieści lawendowych. Mam nadzieję, że wszystko się nagrało i wszystko dobrze widać, bo ja tutaj w poglądzie, podglądzie kamery niewiele widzę. Życzę Wam miłego dnia, życzę Wam pięknych przygód lawendowych i możecie podpowiadać, co tam ostatnio ciekawego lawendowego przewąchaliście. Wszystkiego pachnącego, pa pa!